Do tej pory bezcenne zbiory Biblioteki Diecezjalnej w Sandomierzu udostępniane były tylko naukowcom. Teraz manuskrypty, starodruki czy inkunabuły będą dostępne w sieci. Sandomierska Książnica zaczęła publikować białe kruki w internecie. Teraz każdy, kto zna łacinę, będzie mógł w domu przeczytać w oryginale na przykład dzieła Jana Długosza.
Ten manuskrypt należy do najcenniejszych skarbów sandomierskiej Biblioteki Seminaryjnej. Jego autorem jest Jan Długosz, a dokument dotyczy kardynała Zbigniewa Oleśnickiego. I choć jest to XVI-wieczna kopia, to rękopis posiada wielką wartość historyczną.
Oryginalność sandomierskiego dokumentu polega na tym, iż zawiera on glosy marginalne, czyli dopiski o charakterze rodzinnym umieszczone na kartach przedtytułowych i w różnych wolnych miejscach znajdujących się w samym manuskrypcie.
Rękopis ma 12 kart pergaminowych. Zachowały się tylko dwie jego kopie w Krakowie i Sandomierzu. Sandomierska przetrwała blisko 500 lat w bardzo dobrym stanie. Ten wyjątkowo cenny dokument nie jest dostępny dla czytelników, ale teraz manuskrypt będzie mogła zobaczyć nie tylko wąska grupa badaczy pisma.
Ponieważ ten obiekt został umieszczony jako jeden z pierwszych obiektów rękopiśmiennych w naszej bibliotece cyfrowej.
W pracowni digitalizacji rękopis został zeskanowany i każdy, kto zna łacinę, będzie mógł go przeczytać. Tyle, że na ekranie monitora. W ten sposób mają zostać poddane cyfrowej obróbce wszystkie najbardziej wartościowe starodruki, inkunabuły i rękopisy z Sandomierskiej Biblioteki Diecezjalnej. W bibliotece zgromadzonych jest około 130 tysięcy woluminów, a wśród nich ponad 2,5 tysiąca rękopisów i 20 tysięcy starodruków.